Znajdujemy się w nowej siedzibie firmy ImProvia w strefie ekonomicznej przy ulicy Wawelskiej. To jeden z przykładów, jak szybko marzenia mogą e, zmienić się w realny projekt. Bardzo nowoczesny. Firma, która rozmawiała kilka miesięcy temu z nami na temat miejsca lokalizacji i kiedy tworzyliśmy taki zespół, który wspólnie zastanowi się, jak ten proces szybko, sprawnie przeprowadzić, dzisiaj otwiera swoją działalność tutaj w miejscu, gdzie wiele innych projektów jeszcze się realizuje. Wiele razy i wielokrotnie podkreślaliśmy, jak ważne jest to miejsce dla ekonomii, dla rozwoju gospodarki miasta. Tym bardziej cieszyć się należy, że te projekty tak błyskawicznie się realizują i kibicować, żeby mogły osiągać te cele biznesowe, które od początku były założeniem tej inwestycji. Gratuluję przede wszystkim zarządowi firmy ImProvia, bo no, kawał dobrej roboty za nimi i myślę, że najlepsze czasy przed nimi.
Firma ImProvia jest firmą inżynieryjną. Nie wytwarzamy produktów, generalnie jesteśmy firmą serwisową. Czyli mówiąc krótko, wszystkie firmy, które chcą zautomatyzować swoje procesy produkcyjne, zwracają się do nas o projekt i o wykonanie całych urządzeń, maszyn do, do automatyzacji produkcji. Firma funkcjonuje na rynku pilskim prawie dziesięć lat. Korzenie ma holenderskie. Zatrudniamy około trzydziestu pięciu pracowników tu w Pile. Mamy też swój oddział w Poznaniu i w Krakowie. Dwa lata temu szukaliśmy miejsca, gdzie moglibyśmy zainwestować w halę. Szukaliśmy różnych lokalizacji, ale to, co miasto nam zaproponowało, w sensie lokalizacji, ale również wsparcia, było najbardziej atrakcyjne. W związku z tym zarząd firmy zdecydował się na to, żeby właśnie zainwestować w halę w strefie. Zaczęliśmy tą inwestycję mniej więcej rok temu. Przy dużym wsparciu nie tylko pana prezydenta i pani prezydenta, ale również Investparku. Udało się to według nas bardzo szybko i sprawnie przeprowadzić, także w ciągu roku inwestycja została zakończona. Cały czas szukamy konstruktorów, którzy potrafią programować maszyny, urządzenia, szukamy konstruktorów, którzy potrafią uruchamiać, jak również projektować. Także jeżeli będą takie osoby dzisiaj słuchały nas, to chętnie zapraszam do nas.
For sure, for sure we have also, I think this year or last year we signed an agreement getting dual students in and to cooperate with the local uh, university about uh, and new, new young.
W zeszłym roku podpisaliśmy umowę z lokalną szkołą wyższą o współpracę, co pomoże w zatrudnianiu nowych, młodych ludzi.
Nasze wsparcie w momencie inwestycyjnym w tym momencie się kończy, ale będziemy wspierać firmę w poszukiwaniu dobrze przygotowanej kadry i w rozwiązywaniu problemów, których oby jak najmniej.